Przy aucie, przy aucie.
Jestem.
Minus, powalony.
Przede mną.
Pobity, ale przeżył.
No i dalej.
Jeszcze żyje. Ucieka, uciekł do lewej.
Ich par... Leży.
Plecy mam.
Jeszcze jednego masz?
To, plecy.
Biegnę. Nie mam. Jak plecy?
Przebieg za garaż jeden.
Od stajni, od stajni, od stajni.
Jeden jest za garażem.
No tu chłop leży. Hehe.
Termo.
Termo.
Czyli ten...
Pierdolisz, poważnie?
Ale co, zabiłeś go, czy nie?
Nie, jakiś Rider Walkman, Skawik go ujebał.
Dobra.
Chyba że gość był naprawdę mocno obity na tym termosie.